Zajmijmy się owadami.
Ben, słuchaj! Gigantozaur nie!
Eee, wygląda okropnie, ale jest przyjemne. Co to było?
Nie pozwolę na to!
Od kiedy chłopak może się przemieniać w dinozaura?
Powstrzymać złoczyńców!
Teraz wdech i wydech.
A.
Hej, dziadku! Ben goni braci Owadowskich, przez niego nas wyrzucą!
Tylko spokojnie, Ben ma pewne wyczucie. Na pewno nigdy by nie zrobił...
Coś mówiłeś?
Czas na dinomiczną sprawiedliwość! <laughs> Świetnie!
Ben, proszę, przestań! Miałeś nie walczyć!
Właśnie chcę zapobiec wielkiej walce. Tak robię i za to mnie cenią. Nawet jeśli bracia nie uczynili nic złego, mają to w planach.
Proszę, chcę się zanurzyć na chwilę w gorących źródłach.
Nie zgadzam się!
Może jednak przestaniesz się wygłupiać, co?
Heros ciągle walczy, niezależnie od okoliczności.
Zastanów się przez chwilę nad sobą, to nie my niszczymy to miejsce!
Szasta! Mówiłam o zakazie walki! Groziłam, że was wyrzucę!
Ale ci bracia to są złoczyńcy!
Dzisiaj złoczyńcą jesteś tylko ty. Przy takich walkach nie da się wypoczywać. Musicie całą rodziną posprzątać ten bałagan, bo jak nie, to was wyrzucę.
Ale my nic nie zrobiliśmy!
Jesteście z nim spokrewnieni.
Uuu, a tak bardzo chciałem dokończyć potrójne R.
Może jednak pani nam wybaczy.
Ten młody Tennyson przeszkodził nam w naszym potrójnym R, a przecież jeszcze nic złego nie robiliśmy. Wiem, że mieliśmy plan, ale to nie znaczy, że powinien był zakłócać nasz wypoczynek. No mniejsza. Sydney, czyń honory. To połykator sześć tysięcy. Chyba jeden z moich najlepszych wynalazków. Nie, to więcej niż ciężarówka. Połykator sześć tysięcy może wyssać całą wodę z gorących źródeł. Wjedziemy do ośrodka, uruchomimy maszynę i zażądamy od nich dziesięć milionów okupu. A dzięki pieniądzom stworzymy doskonały plan przejęcia władzy nad światem. <laughs> Oczywiście, że spłacimy też kredyt na połykator. Poza tym to miał być monolog, a nie dialog.
Trochę ci w tym pomogę.
Dzięki.
To bardzo miłe, że zgodziłeś się sprzątać, żeby dziadek mógł odpocząć.
Aha.
Wiesz co, Ben? Jest różnica między herosem szukającym kłopotów, a takim, który je rozwiązuje. Ale miałeś bardzo dobre intencje.
Już, Sydney! Do źródeł!
Co ja mówiłam o walkach w moim ośrodku? Ojej!
O nie!
O tak! Wiedziałem! Czas bohatera!
Znowu on! Proszę, sam się nim zajmij, a ja przejmę połykator.
Pacak rusza do walki, aby oczyścić dobre imię Herosa.
Hej, dlaczego zaczyna zwalniać? Ej, co jest?
Trochę pomyślałem i wiem, gdzie będziecie mogli sobie długo odpocząć.
Tennyson!
Cóż, cieszę się, że już po wszystkim.
A owszem, Shasta. Ten ośrodek nie poradziłby sobie bez gorących źródeł.
Ale wie pani, to zasługa Bena.
Oj tak, a, świetnie. Troszeczkę w lewo. Dlaczego wcześniej na to nie wpadliśmy?
No to jest prawdziwy heros.